Cześć, to ja Mięso, a ze mną jest Dagadx.
Witam.
A to kolejny odcinek z gry The Sims 3.
Tak.
Ostatnim razem skończyliśmy na tym, że chcieliśmy wziąć do laboratorium nagrobek Simadagi, ale no, ponieważ
On ciągle tutaj był i się bawił.
no wyszedł z nagrobka i tutaj nawiedzał i w ogóle łaził po domu, nie można było. Podczas gdy przez chwilę tutaj grałam, Simka, no nie wiem, czy znikła, czy co zrobiła, ale po prostu dało się wziąć, no to szybko wzięłam tutaj, żeby no, jak jest okazja, to trzeba brać. No i od razu jak się wyśpi, zamierzam spróbować, chociaż teraz nawet zajrzę, czy jest takie coś. Gdzie był ten obiekt naukowy? Dobra. Więcej. Nie.
Nie ma.
Nie wiem, ale to jeszcze się poczyta, ale nieważne, przynajmniej mam. Okej, nie. Nie, okej, dobra. Ewentualnie się jeszcze poczyta, ale przynajmniej już Sima mamy w ekwipunku. Zobaczmy, co robią zwierzaki. Dobra, trzymają się dobrze. To na 8. Dobra, jest dobrze.
Ej, no bo też mamy inny... Możemy inaczej to zrobić, ale do tego akurat już jest potrzebne.
Czekaj, telefon mi dzwoni. O! Dobra. Muszę odebrać, muszę odebrać. Czy odbierz telefon? Okej. A wstawaj! Wstawaj! Nie, nie punkt osobistości. Jest, że może przyjść telefon, co nie? Też z tym, że naukowe tam.
Ej, patrz, bo patrz, ktoś pisze, że musisz mieć dużo kasy i wtedy pójść do ośrodka naukowego z nagrobkiem i potem powinno być, że można dodać Sima do rodziny.
No ja nie mam dużo kasy. A i tak...
Mamy dużo!
Ale jestem ciekawa, ile według nich to dużo. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Podajmij karierę naukową, zdjęcie na kartkę okolicznościową. Kurs, zwiedzaj, zwiedzaj, oddaj owady naukowe. Weź udział w kursie, rozpocznij karierę. Sprzedaj zjawy dla postępu nauki. Nie, nie będę cię sprzedawać.
Chyba że mnie ożywimy i to się źle skończyło, więc nie będziemy mieli ducha. Ale potem, może jak nasze simki będą miały dziecko, to możemy coś takiego zrobić. Że zabijemy jedno i będzie...
Kerry coś złapała. A. U. A kto to tu stoi? Kim ty jesteś? Paparazzi? Nie.
Ty masz się fajnie, bo już jesteś sławny. Ja już jestem smutna z tego powodu, że pozwoliłam się zabić. W takim razie jak mojego sima się nie da rady do rodziny kotów, to wtedy koniec ze mną w The Sims 3. Wtedy Paula sama nagrywa Sims 3.
No czemu?
No ponieważ mojego sima tu nie ma.
No i co?
No i mi jest smutno.
Okej. Dobra, no jak wróci z pracy, to się zajmie pchłami. <laughs>
Mhm.
Dobra. Czy już? Okej. Coś zjesz? Zdrzemnij się. O. O, ktoś dzwoni. Tu. U mnie ktoś dzwoni i tu. Jest.
<clears throat> Fajnie.
Czekaj, czy ktoś otworzy? No dobra, już. Nie, nie drap drzwi wejściowych. Glenda przyszła, to znaczy Susi.
Co?
Glenda. Glenda. Ci.
Co?
Ci.
Kolenda.
Ta.
<laughs> Serio?
O Jezu. Durny pies. Dobra. Jest z miski.
Ojej, oj, oj, ty już jesteś wyspana, moja kochana. Jedz resztki, surówka. Ale
O, chcę zobaczyć prawdziwy wygląd prawdziwego kosia.
niewyspana. Tanie łóżko. No to ci kupię lepsze łóżko, ja nie mogę. Skoro masz mi kurde mieć takie wąty, to nie tu, tylko sprzedaj. No tak, już nieważne jak wygląda, ważne by się wyspała. Dobra. Rzucę. Homar. Nie, nie chcę homara. No, fajno. Dobra. To zostaje. Weź kąpiel. Trochę zabawy.
Już nagrywasz?
Tak.
Aha.
<laughs> Ciągle. <laughs>
Aha! Myślałam, że nie nagrywałaś, jak kolenda przyszła.
Nie. Może było słychać, może nie.
To śpiewali ci.
No, śpiewali.
A co? <laughs>
<gasps> O nie, ej, moją szafę podrapali. Dopiero teraz się skapłam. No, kto to był? A? Niech, teraz się przyznajcie wszyscy. Ten, bo widać jaką ma minę.
Mój nie. No, swój.
Oglądaj lbad.
Mój drapie tylko kanapy. <laughs>
<laughs>
Ale serio, zobacz sobie, co mój robi.
Eee.
<laughs>
Wzmocnienie. Zgań za to, że jest niszczycielska. I masz za swoje.
Niszczycielski.
Wzmocnienie, zgań za to, że jest niszczycielska. Jeszcze raz. Pochwal za to, że jest schludna. No.
Trudny.
Nie, to jest... To czemu? Piszę. Dobra, po prostu. Nieważne. Schludny w takim razie. No, zganiony i tak ma być. Dobra, myju, myju trzeba.
Niech
Daj kąpiel na pchły. Kąpiel! No czemu?
bo cię nie lubi.
No nie, to nie, no to nie mój problem, będzie mieć pchły.
<laughs> Przy okazji to też przez tego psa też masz, przez tego kota też masz pchły.
Nie, na razie nie mogę, bo i tak zaraz, kurde, będzie do roboty szła, to...
Pły, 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 pły. Jestem smutna.
No.
Jestem bardzo smutna. Z powodu takiego, że mojej simki nie ma w grze. Smutek. Już. A jaki twoja ma poziom kariery?
O. No, trzeci chyba z tego co wiem. Trzeci. Dobra.
Jest wiosna.
Wiosna -5.
To jest niby wiosna?
A.
Tak jak u nas widać, że jest zima, a jest tak naprawdę jesień.
Zobaczmy. Nie wiem.
A bo ja pamiętam, czemu ciągle jest -5.
A, tam bez przesady.
A ja wiem czemu. Nie pamiętasz?
A, ja też wiem.
No to możliwe, że dlatego. No i spróbuj. A może to medycznego?
A nie, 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 tu. Kurde, no.
A może to medyka?
No, raczej nie. <laughs>
No ale spróbuj.
No, ale to niemożliwe. Nawet logicznie niemożliwe. Żeby to...
No ale spróbuj!
No, ja ci mówię. No co, ma wyleczyć go? Chyba nie.
Tak. Wylecz mnie. Bo widać, że nie można inaczej mnie dodać do rodziny, więc chcę być ożywiona. Mam być ożywiona. Nie wiem, jak to zrobić, ale mam być ożywiona.
Jesteśmy z powrotem.
Jak zawsze. Co to jest ampresja? Dalej nie wiem. <laughs> Ja że coś do ożywiania tu. Czy Paula otrzymuje nową posadę jako potakiwacz?
Chyba zmienię. Zmień.
Co to jest potakiwacz?
Polityka to jest to.
A, bo byłaś biznesmenem.
No bo to trudno trochę jest taka praca. No, i no, nie zmienię.
O, masz tu charyzmę. I ćwiczysz charyzmę.
A, pchły. Miałam się wami zająć. Ale zaraz.
Fajny strój.
Co to w ogóle jest za strój?
Nie wiem. <laughs> Ale dziwnie to wygląda.
A, ma za jeden dzień urodziny.
<clears throat> Dawaj sobie wolne. Moje simki przy tym nie będzie. Co to był?
Nie wiem. Z kimś rozmawiała.
Ale dziwne, każdy pisze, że powinno to być w tym czymś tam, żeby móc do rodziny dać ducha. I nie ma. Nie rozumiem tej gry.
No, Mruczek co? Dalej będziesz kurde robić jakieś wąty. Chcesz mieć dalej pchły.
Zaprzyjaźnij się z nim. Zaprzyjaźnij się z nim.
Będę ci ciągle szczotkować. Może wyszczotkuję te pchły. <laughs> Nie.
<laughs> Ale to by było dziwne. Ale tak patrzę na grafikę i porównuję nią do The Sims 4.
No.
Grafika jest coraz lepsza.
Ale że w trójce jest lepsze, czy w czwórce?
Kurczę.
Czy ja wiem, ja wolę tak bardziej grafikę trójki.
No, ja już przyzwyczailiśmy się do trójki. Kiedy się przyzwyczaimy do czwórki i nie będziemy umieli przestać o tej czwórce myśleć.
Nie, ja jak grałam w czwórkę teraz ostatnio i tak weszłam sobie w trójkę, to takie wow.
Różnica jest wielka, wiem. Ty zmieniłaś łóżko?
No.
Nie widać. Nie wiem czemu, ale nie widać.
Jak patrzę, to wszędzie tylko pisze, jak to dać, jak stworzyć ducha ze rzeczy, a nie jak dodać ducha. I love the...
Dobra, pójdzie spać. Tu weźmie to, weźmie kąpiel. I znów durny paparazzi mi stoi pod domem. A tutaj ma na 9, to trochę lepiej. No a jak się wyśpi i zrobi te główne potrzeby, to będzie jeszcze charyzmę robić. Ćwicz przemowy i jeszcze raz próbujemy iść do centrum naukowego.
Jak ducha do rodziny.
Nie no, trzeba o tym poczytać i w ogóle, ale to niemożliwe, że się nie da.
Otóż najpierw musi dodać specjalną, znów jakąś dostać specjalną okazję.
Powinno się dać.
Żeby nią dostać, musi on zaprzyjaźnić się ze zmarłym lub z duchem. Kiedy już dostanie taką okazję, trzeba włożyć nagrobek lub urnę do wyposażenia sima i iść do ośrodka naukowego. Wypełni okazję, potem duch pojawi się na palce rodzina. A jeśli nam ludzie możemy... Czasami ta okazja rzadko pojawia, dlatego polecam inny sposób. No nie, ja nie chcę tego sposobu.
No i gdzie jest ten obiekt naukowy? Chyba wszystko. Zgubiłam go.
Można teraz iść na cmentarz od 23 do 3 północy. Poszukać duchów, zakochać się, wybrać opcję stała sympatia, czy jakoś tak, a potem na następny dzień kliknąć na grób tej osoby i pojawi się opcja weź urnę.
A ile to będzie trudniejsze niż myślałam.
Też.
Przecież to miało być tak, potem raz, dwa, trzy i już.
A nie tak jak
A nie teraz, kurde.
szukamy na wszystkich stronach. Ała, moje uszy, nie, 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 nie. Au. Nie. Coś się...
No ale dobra też. Tutaj już kończymy ten odcinek.
No spoko.
No, to my się postaramy znaleźć informacje na temat, jak to...
Ja już szukam.
No już, ja też się wezmę. Ewentualnie, no nie wiem, co zrobimy, no. <laughs>
Nie wiem, możliwe, że będziemy musieli zrobić tą drugą opcję, która nie jest za fajna.
Dobra, no to subskrybujcie, komentujcie i wszystko, co możecie.
No, to dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.